Nie, ja chcę na Lola, na Lolo iść.
Ja też.
No ja byłem pierwszy.
Kiedy Przed chwilą cię nie było.
Ej, ja byłem pierwszy, no.
No ale byłem wcześniej, przed tobą jeszcze.
Walcie się.
E, mi nic o tym nie wiadomo.
No, to byłem.
Ej, Filip, nie byłeś pierwszy, ja byłem pierwszy.
Kurwa, ciebie nikt nie słucha, Maciek, ja byłem pierwszy.
No kurwa, zawsze tak jest, no.
Maciek.
Nie.
Ja pierdolę.
Niech nie on wypierdala stąd.
Niech on se stąd pójdzie.
Chcesz się kurwo bić?
Jaki ciach.
Ja kiedyś tak zrobiłem, ale przeżyłem wtedy.
Jaki ciach. Jaki to był ciach. On gra się zamieni taki nie taką blachę na łebku.
Makaron stwora. Dziękuję. Dziękuję ci, panie. Chodź tu. No, ty kurwo.
Patrzcie, statek płynie!
Gdzie?
Kurwa, tam, tam idzie, tam idzie.
Rudy!
Cio, cio, tu. Cio, cio.
A ty, jego coś, tam jest jakiś kraken, jego coś pierdoli, zobaczysz, jego coś pierdoli.
Tutaj!
Koreańs, ej, koreańscy komentatorzy.
Dawaj, Kibi, zmierz się z nim.
The die is
Patrz na sztuczkę, pokazać wam? Na razie.
Brawo.
Ale cię zdymała jajkiem.
Dobra sztuczka, nie? Dobra sztuczka, pinguj noba.
Niech pojechał.
Kurwa!
I wygramy to.
Jeszcze ja... Ty... Kurwa kipi.
Tipi.
Kurwa nierządnico babilońska.
Zobaczcie, co tutaj stoi, nie? Ja pierdolę.
To jest większe już od Julii prawie.
Grubas, nie?
No,
To zaprzecza wsze... To można karmić?
Co, gdzie to jest?
Żryj!
LOL!
To fuck!
No pytałam się, no ale...
Co zabierasz?
Jaka foka.
Co bierz?
Thanks, faggot.
Ja nie wiem, jak ta gra kurwa losuje te postacie. To jakiś kurwa kurwis idzie dostać. Idziesz kurwa, wydajesz hajs na skórki. Kurwa dajesz hajs tym debilom jebanym. Kurwa darmozjadom pierdolony na chleb.
Plama, plama!
E! Jest!
Jak to wyglądało?
Czoguś pozdrawia.
Zawsze chciałem mieć
Shogun?
Czo, czoguś powiedziałam, <laughs> Szogun.
Podejdź, Szogunie.
Wiesz, co jest Kipi gorsze od Barda?
Co?
Nic.
Podejdź do mnie.
Hmm?
Nie, zaraz wam pokażę. Dwóch bardów! <laughs> Eee!
Co jest?
<laughs>
Albo nie?
Hashtag banicja. Jestem
O, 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 o.
Hashtag pozor.
Trzy, cztery.
To zwartuj tutaj, please.
Dzień dobry.
Tylko powinieneś być lektorem, nie?
Dalej, dalej, kule gadżeta.
Hej, hej, gadżet, parasol. Hej, hej, gadżet, wpierdol.
Czemu hej hej gadżet? Co ty w ogóle? Jakie chyba...
O-
Dalej, dalej gadżet, kurwa, nie hej, hej, gadżet.
Hej, hej, gadżet to było.
Hej, hej, ty. Kurwa, hej, hej.
Jakąś czeską wersję oglądałeś. Hej, gadżet, la, la, la.
Było do jasnej cholery. Hej, hej, gadżet, spadochron.
Nie, dalej, dalej.
Hej, hej, gadżet, pasta do zębów.
Dalej, dalej, kurwa. Hej, hej, gadżet.
O, widziałeś to?
Nie, dalej jestem przejęty beką z Filipa.
Zatem hej, hej, brzmi lepiej niż dalej, dalej.
Co ty gadasz?
Hej,
Pierwsze słyszę o jakimś kurwa dalej, dalej.
co to jest hej hej w ogóle? Skąd ty to wziąłeś?
Co to kurwa za ubos tu lata?
Co to było, ty? Przepraszam sobie coś takiego.
Ona w powietrzu wleciała.
Nie, no... Kurwa, przecież to ja jak...
No i chuj, nie.
Eee, prędko... <laughs> Prędko z wojny nie wrócimy.
Kurwa jebana, co to jest w ogóle?
Gdzie on był? Na topie czy nam idzie?
No przy bazie ich.
Aha.
Pytanie, co ja tam robiłem.
Gdzie?
Zamknij mordę, Soraka, teraz ja cię uciszę, kurwo.
Uciszyła cię.
A summoner has disconnected. Defeat.